To ma być nowa fucha Cichopek. Przeszkodą będzie były mąż? Kilka dni temu gruchnęły informacje dotyczące nowej pracy Kasi Cichopek. W styczniu aktorka straciła zatrudnienie w Pytaniu na śniadanie, więc każde nowe wyzwanie zawodowe jest dla niej ogromną szansą na ratowanie kariery. Wiele jednak wskazuje na to, że były mąż może być dla niej przeszkodą w drodze do osiągnięcia sukcesu w potencjalnej nowej pracy. Dlaczego? Jak Kasia Cichopek radzi sobie po zwolnieniu z Pytania na śniadanie? Kasia Cichopek związała się z Maciejem Kurzajewski zarówno prywatnie, jak i zawodowo. Jeszcze do niedawna para regularnie prowadziła razem Pytanie na śniadanie, jednak na początku stycznia została zwolniona wraz z resztą ekipy śniadaniówki. To wydarzenie było ogromnym ciosem zarówno dla widzów, jak i ich ulubienicy, Kasi Cichopek. Jak aktorka radzi sobie po tym nagłym zwolnieniu? Kasia Cichopek jest od lat związana z T V P, jednak nie tylko ze względu na swój udział w Pytaniu na śniadanie. Aktorka od dwudziestu czterech lat gra w M jak miłość postać Kingi Zduńskiej. Wbrew plotkom, jakoby miała zostać zwolniona i stamtąd, jej posada w kultowym serialu jest bezpieczna. Stabilne zarobki z pracy na planie to jednak nie jedyne źródło utrzymania artystki. Cichopek prężnie działa w przestrzeni mediów społecznościowych, gdzie regularnie czerpie zyski ze współprac reklamowych oraz sprzedaży swoich ubrań. Teraz gruchnęły także wieści o nowej ofercie pracy, którą miała otrzymać wraz z Maciejem Kurzajewskim. Trudna relacja Katarzyny Cichopek z byłym mężem. Kasia Cichopek przez czternaście lat była żoną Marcina Hakiela. Para rozstała się w sierpniu w dwa tysiące dwudziestym drugim roku w atmosferze skandalu, który ciągnie się za nimi do dziś. Tancerz nie ukrywa, że żywi do swojej byłej ukochanej olbrzymi żal za to, w jaki sposób zakończyło się ich małżeństwo. O swoich zarzutach w stosunku do Cichopek niejednokrotnie wypowiadał się publicznie, szokując internautów. Wiele emocji wywołał również jego występ w programie Kuby Wojewódzkiego, którym dopiekł swojej byłej żonie. Jakiś czas temu Marcin Hakiel wyznał w wywiadzie, że rozważa unieważnienie swojego małżeństwa z aktorką.
Taki zabieg raz na zawsze odciąłby go od byłej żony, a Kasi Cichopek ułatwił podjęcie nowej pracy. Nie wiadomo jednak, czy którekolwiek z nich ostatecznie zdecyduje się na ten krok. Czy więc skomplikowana relacja z byłym mężem będzie dla Cichopek przeszkodą w nowej pracy? Kropka. Były mąż będzie dla Kasi Cichopek przeszkodą w nowej pracy. Kilka dni temu w sieci zawrzało od plotek, jakoby Kasia Cichopek i jej obecny partner Maciej Kurzajewski mieli otrzymać propozycję zatrudnienia. Magazyn Na żywo przekazał, że Małgorzata Kurzajewska, siostra dziennikarza, prowadzi w sieci kanał popularny kanał o nazwie Hope, Nadzieja tu i tam. Kobieta miała zaprosić do współpracy nad projektem brata oraz przyszłą bratową. Zależy jej, żeby na tym kanale prowadzone były rozmowy i wie, że w tej roli nikt nie sprawdzi się tak dobrze, jak Maciej i Kasia, przekazało źródło magazynu Na żywo. Warto zaznaczyć, że na kanale prowadzonym przez Małgorzatę Kurzajewską pojawiają się treści o charakterze religijnym. Jeżeli więc Kasia Cichopek rzeczywiście miałaby otrzymać propozycję współpracy z siostrą Macieja Kurzajewskiego, jej występ mógłby zostać źle odebrany przez środowisko katolickie z uwagi na to, że aktorka jest rozwódką.